Siemanko, w dzisiejszym filmie pokażę, jak trenować w domu przy użyciu hantli. Yy, I pojawia się takie pytanie: jak trenować z hantlami, skoro hantle są za lekkie? I tu mam dwa sposoby treningowe. Jedne to jest seria łączone, zastosować można, lub superserie. Superserie polegają na tym, że wykonujemy dwa ćwiczenia w superserii na przeciwległe mięśnie, na mięśnie antagonistyczne, czyli powiedzmy biceps i triceps jako jedno ćwiczenie. A w seriach łączonych wykonujemy dwa ćwiczenia na tą samą partię, czyli powiedzmy dwa ćwiczenia na biceps lub dwa ćwiczenia na triceps. A więc tak, teraz pokażę Wam, jak zrobić super serię na biceps i na triceps. W tym przypadku dwadzieścia powtórzeń na biceps i dwadzieścia powtórzeń na triceps daje nam jedną super serię. Aby jeszcze bardziej utrudnić sobie super serię, możemy ruch ekscentryczny zrobić dwa lub trzy razy wolniej. Zaraz pokażę, jak to powinno wyglądać. I tak samo przy tricepsie. A teraz serie łączone. Serie łączone, czyli robimy dwa ćwiczenia na tą samą partię, czyli powiedzmy dwa ćwiczenia na biceps. Czyli jednym ćwiczeniem może być tak, jak robiliśmy uginanie przedramion, powiedzmy stojąc, albo naprzemiennie lub obie hantle naraz.
To będzie jedno ćwiczenie, a drugie ćwiczenie zaraz od razu po tym, na przykład w oparciu o kolano. Możemy usiąść na coś lub po prostu pochylić się, oprzeć się łokieć o kolano i wykonać też tyle samo powtórzeń, co przy pierwszym ćwiczeniu. Serie i powtórzenia oraz przerwy między tymi seriami dobieramy pod siebie i pod swoje możliwości. Dla utrudnienia, dla tych, dla których y, nawet super serie są zbyt, y, zbyt proste, czy tam mm, nie dają tej pompy takiej mięśniowej, moja propozycja jest, że zrobić powiedzmy trzy cztery serie bez przerwy. Przerwa na przykład dla bicepsu będzie wtedy, kiedy będziesz robił triceps, a przerwa dla tricepsu będzie wtedy, kiedy będziesz robił biceps. A więc zaczynajmy. I ręce się spompowały. W kolejnych odcinkach pokażę, jak robić yy, inne partie w super seriach i seriach łączonych. Do zobaczenia. Cześć!